Witam wszystkich bardzo serdecznie, a dzisiaj gramy w Emergency cztery na modyfikacji Don't Move, Don't Move dwa tysiące dwadzieścia. Zapraszam. Okej. Jesteśmy w grze. Okej, mamy już pierwsze zgłoszenie, jest to niemiecka modyfikacja. Link będzie w opisie i mamy pożar. Na końcu mapy. Żeby nam to utrudnić akcję. Na miejsce co? Wzywamy tu takie dwa wozy. Hmm, bym powiedział G. Ratowniczy gaśnicza. Tutaj pojechali. Jedzie armatka. Tutaj na miejsce pożaru. Trzy bomby. Czekamy, aż tu dojadą. Ale chyba wszystko zgasi, powiem szczerze. O, tutaj armatka. Trochę jak Belfede mod. To Emergency pięć, które ostatnio nagrywałem. Bo popełniłem błąd jak o nazwę modu, więc przepraszam. Bibelfalde, o, tak ten się mod nazywał. Chodź tu.
Ej, wąż. Bierzcie panowie węże. Zakrzywienie czasoprzestrzeni. Jak mam stamtąd ich z tego tam zabrać? O. Nie, to są to was krawy mapy w emergency. Nowie do bazy. Yy. Tutaj masz jeszcze wąż. Siadajcie tu panowie. Poniosę rorety, o. Hmm. Jedźcie tam sobie do bazy, panowie. Tutaj dostałem zgłoszenie o jakiejś osobie poszkodowanej. Ona jest tu w środku. Okej. Okay. Weźmiemy tutaj lekarza. I też chyba wezmę tutaj straż pożarną. Bo nie wiadomo. Tutaj jest zamknięte na przykład mieszkanie. O, wypadek drogowy. No niech jedzie ten. To jest... Czekajcie, muszę sprawdzić. R W. Musimy wezwać. O, tutaj te niemieckie oznaczenia. Wiadomo, inne niż w Polsce. Mamy lekarzy. Dwie karetki, myślę. Jedna karetka już jest na miejscu. Te drzwi są otwarte.
Halo, halo, proszę tutaj nie. Proszę o zadysponowanie tu karetki, wy sobie do bazy jedźcie. E, patrol policji by się tu jeszcze nam przydał. A wybierzemy nożyce i tu rozcinamy. O co, to jeszcze jedno auto jest, o panie. Rozcinamy, okej, mamy tu karetkę. Czy lekarzy? Jest, jest tu kilku. W pojeździe. Druga karetka dojechała. No, zajmijcie się tu panowie. Tutaj mamy kolejne auto. Aha, ty nie możesz leczyć, a ty? O, możesz. Okej, policja przyjechała? Tu jest, dopiero jedzie. Sygnały je włączymy. Musimy jeszcze jedną karetkę tutaj wezwać. Okej. Policja już tu jedzie. Brawo. Ej, ej, ty ciulu! Auto ucieka, halo! Auto wam uciekło. Auto tu uciekło. Dobra, wezwiemy, ale ruchem chociaż sterujcie. Auta pozawracajcie. Tylko jak tutaj?
Will be done immediately. On my way. What's up? Let's go.
Tutaj coś wjechało. Tutaj jedzie do nich to auto.
Straż tutaj będzie zabezpieczać miejsce wypadku oczywiście. Już po kolei można brać sobie. Czy brać ich wszystkich. Ta karetka to wzywałem.
Yeah?
Yy. Trzeba trochę poklikać, żeby tam pojechali do bazy. Żadna karetka do mnie nie przyjechała, szukaliście mnie. Obaj tutaj kolejną kareteczkę.
What's up? Be done immediately.
Mogę. Jedźcie do bazy. Widać, karetki przyjechały do szpitala. Bierzcie. No i też jedźcie do szpitala. Dobrze, dobrze, nie krzycz, już jedziemy do szpitala. Dobra, jedzie tu karetka. A nie, pa, jedzie. No nie. Jedzie z pacjentem? Nie. Możemy zawrócić. Przyjechała. Jest wreszcie jakaś tutaj Mercedes Vito. Siadajcie tam, panowie. No, chyba służb technicznych to za bardzo nie możemy. W ogóle nie da się wzywać. O, T H U też ma. Jak jeszcze będziemy mieli tu wypadać, to ktoś wezwiemy. No i trzy potrzebujemy.
Co się stało? Patrz, to dom się pali. Że to się tak nieźle jara, bym powiedział. Dawaj tutaj. Drabina jeszcze się przyda. Wracać do bazy. A... No, trochę popsułem, bo... Dobra. Dobra, tu mamy już niezły pożar. Gdy ślemy o taką ciężką armatkę wodną. Lotniskową straż pożarną. Co to wybuchło? Gaś to. No, się jarasz. Auta wybuchają. O, się tylko. Siadaj i gaś się. Panowie. Tu się nam pali. Tutaj dawaj. Czemu się nie podłączyłeś? Podłączyłeś, kolego? Podłączyłeś, no to chodźcie tu. Gasić, gasić, panowie, gasimy, gasimy. Teraz służby techniczne już przyjechały yy, do bazy. Widzę, że nie mam żadnych tu więcej jakichś yy, lawet.
<laughs> Screen na miniaturkę. <laughs> Okej. Mm. Samolociku drogi, uratuj nas. Potrzebuję tutaj dużo, dużo, dużo straży. Dawaj tu. Jakieś karetki w ogóle stoją. Tu gaś. Nie ma tu hydrantów? Hmm. No zbytnio nie ma tu hydrantów. Samolot i... No, a dużo nie pomógł. Już tu. Pomóż gasić. Gaś się to. Kurka, jak się pali. Mamy tu jeszcze takie pojazdy gaś... O, drabina. Też jakaś lotniskowa, tak? Straż pożarna. Dobrze, może i być na lotniskowa. Ale żeby nam tu gasiła ogień. Tu panowie tutaj wlejemy. Teraz musimy zatrzymać ogień, żeby się po prostu nie rozprzestrzeniał tu. No ty się nie pal tak. Nie wiem, czy tu... Tu, tu jest podłączeń do węża. Yy, panowie, gasić to, gasić. No to nam się nie spaliło. W stanie jesteśmy opanować tego ognia. Okej. Okay. Idziemy dalej. Tutaj drabina przyjechała. Ale żebyś tu się ustawił. Tutaj wybuchło. Dobra, tutaj auto.
Siada i tutaj ogień zatrzymujemy. Po prostu gasimy wszystkie drzewa. No jeszcze mamy jakieś armatki do wezwania? Hmm, średnio chyba. Jest chyba jakiś wóz techniczny, nie wygląda na gaśniczy. Też Unimog. Jest taki pojazd dowodzenia. Dobra. Pojazd dowódczy. A i przyjeżdża. Tylko jedzie druga drabina. Gdzie kolejna straż. Tutaj pomóc gasić ten wielki ogień. Ugaś to. Yy, o, dobra, tutaj przyjechał już. To jest chyba jakiś zakład, to jest taka zakładowa coś chyba straż, nie wiem. No raczej są w Niemczech zakładowe straże pożarne, jak w jakichś zakładach. Tutaj dowódca przyjechał. Dobra, panowie, zwijamy manatki i tam się panowie przestawiamy. A mowy tu wsiadać do wozu. Zamykamy to. No co, podjeżdżamy tu, nie?
Dobra, siła ognia tutaj skupimy na... Musimy ugasić ten budynek po prostu, nie? Taki mamy cel. Nie wiem, czy on ma taki zasięg, no. Nowy, gasimy, gasimy. Armatki. Okej, pożar został ugaszony, no i co? No i myślę, że tym pięknym, wielkim pożarze zakończę dzisiejszy odcinek. Ja się z wami żegnam. Jeżeli seria zagraniczna Mody do Emergency cztery wam się spodoba, możecie dać inną nazwę na tą serię. To ja wam dziękuję za oglądanie. Cześć.